Pokażę Wam teraz, jak strasznie tanio podłączyć się do bardzo szybkiego internetu. No i przede wszystkim stabilnego, bez limitów danych. No i przede wszystkim bez żadnych umów wiążących. I nie można tego porównać do internetu sieci komórkowych czy jakiegoś Starlinka. Zaraz zobaczycie. Wejdźcie sobie na przykład na platformę z używanym sprzętem jakimś i wpiszcie tutaj nazwę urządzenia PowerBeam M5. To jest nazwa urządzenia do szybkiego odbioru internetu od operatorów lokalnych jakichś. Albo wpiszcie NBE 400, to jest mocniejsza wersja 1 gigowa. Albo wpiszcie NanoBridge, to też Wam znajdzie takie urządzonka. Na przykład tu mamy z portem gigowym za 120 zł. A tu mamy na przykład jeszcze tańsze za 45 zł. Tylko to jest wersja 100 megabitowa. Takie urządzenie to akurat kupione jest za 40 zł na OLX-ie. Możemy się połączyć do szybkiego dostępu do internetu u jakiegoś lokalnego operatora. Po zalogowaniu się do jego menu po prostu wyszukujemy sieci dostępne, tam zawsze jakieś numery telefonów są podane. No i dzwonicie do lokalnego operatora, czy sprawdzacie jego ofertę, łączycie się do jego sieci i macie w ten sposób fajny, szybki dostęp do internetu bez ograniczeń danych. Ja sobie antenkę oczywiście pomalowałem sprayem, żeby ładna była na czarno. No i zalogowałem się na swoje urządzenie. Mam już połączone go do nadajnika, który się nazywa Airmax. Proszę, sygnał super, zestawia się pięknie, 150 na 150 megabitów mamy prawie i port 1 gigowy zestawiony na 1000 megabitów. Sobie na stronę na przykład tego operatora, wchodzicie internet na kartę, bo ja nie lubię się wiązać umowami i tu sobie podłączacie którąś opcję. I jak widać, ping na przykład do netu mamy bardzo stabilny. Działa bardzo fajnie. No i prędkość też mamy bardzo fajną. Mamy 130 megabitów na 60 megabitów. W zupełności wystarczy.